Witam Was wszystkich, jestem Duch Lasu, a dzisiaj przedstawię Wam, jak zbudować automatyczną bramę na dźwignię. Życzę miłego oglądania.
Okej.
No to może zacznę od zaprezentowania Wam tej bramy. Kiedy przełączymy dźwignię, otwiera się brama. Kiedy cofniemy, zamyka się. Działa to w taki sposób, że tutaj u góry tłoki ze szlamem są, a tutaj są repeatery. Kiedy tłoki ze szlamem się włączą, pchają zwykłe tłoki, a te repeatery podłączają te zwykłe tłoki. Tutaj jest spowolnienie, tu u góry, o, i ono robi, pozwala wrócić tak jakby tym zwykłym tłokom do swojego stanu, ponieważ jeżeli tłok działa, to nie można go ruszyć. Z, od dołu jest to samo wbudowane. O, w taki sam sposób. Tylko że odwrotnie, na dole są repeatery, a u góry jest właśnie o takie coś. Dalej, jest to podłączone do bramki, którą przedstawiłem w filmiku, który tutaj zobaczycie. No, to może przejdźmy do budowy tego. Potrzebne nam będą podstawowe narzędzia, takie jak kilof, łopata, siekiera. Trochę ziemi będzie nam potrzebne, tłoki ze szlamem, dokładnie osiemnaście, szesnaście zwykłych, trzydzieści dwa żwiru, trochę budulca, tutaj są deski dębowe, tam kamienne cegły, dużo redstone'u, przekaźniki lub repeatery, czerwone pochodnie i płotki. Płotki to jest tak samo jak tam kraty i dźwignia. Zaczynamy od wykopania dołu o wymiarach osiem na jeden na sześć. Teraz mamy cztery, czyli o, o dwa więcej. Tutaj wykopujemy jeszcze o poziom niżej. Takie coś. Ok. Tutaj będziemy kładli repeatery. Dlatego jeszcze wykopiemy jeden poziom dalej. Te repeatery będą zasilały tłoki ze szlamem, które tutaj będą leżały, stały. Tak jak to widzieliście na tamtym, na przedstawieniu. O, czyli tutaj stawiamy repeatery i dajemy je na spowolnienie maksymalne.
Ok, a tutaj wstawiamy tłoki ze szlamem. Powinno nam im zostać dziesięć. Na to kładziemy zwykłe tłoki i ich powinno zostać osiem. Teraz yy, tutaj, yy, kiedy nasz, te tłoki nasze ze szlamem wypchną zwykłe tłoki, to te tłoki będą na tym poziomie, więc tutaj kładziemy redstone. O, w taki sposób. Yy, teraz musimy się tam na dół dokopać. O, tak. O, może nie tutaj, bo to się nie podłączy. O, ten. I teraz wszystko ładnie łączymy czerwonym proszkiem. Aha, jest zbyt... Okej, tak. I już wszystko jest podłączone. Dobrze, to teraz podłączymy do tego dźwignię i sprawdźmy, czy wszystko działa. A, widać, że tutaj jest błąd. Tędy nie może poprowadzić. O, już działa. Trzeba tutaj postawić ziemię i tak poprowadzić. Teraz działa wszystko prawidłowo. Dobrze. No to teraz yy, spójrzmy naszą dźwignię i wykopmy się na górę. Dalej zakopiemy to całe żwirem. Po, te, po wykopaniu, zakopaniu tego wszystkiego żwirem nie powinno nam zostać ani bloku żwiru. Oczywiście mogłoby to robić wąż, węższe, no nawet do czterech kratek, do dwóch. To wszystko jest w waszym zakresie. Tam jest, mi się wydaje, sześć kratek, tutaj będzie osiem. No następnie budujemy na tym płotek. O, na początku musimy tak zrobić. O. Tutaj wysokość jest dowolna. Ja zbuduję wysokość czterech poziomów. Jak już zapewne się domyślacie, nad tymi płotkami będą stały tłoki. I okej. Okay. Dalej będziemy nad tym właśnie stawiać tłoki. I tak, tłoki, kiedy brama będzie otwarta, do tego poziomu będą sięgały płotki. Czyli właśnie o poziom wyżej byśmy musieli postawić tłoki zwykłe.
Postawmy je jeszcze o jeden poziom wyżej, ponieważ musiałbym wtedy, gdy, żeby postawić na tym poziomie, musiałbym niszczyć płotki. To jest w zasadzie obojętne, ponieważ i tak nad tym będą tłoki ze szlamem i to nic nie zmieni. Jak widzę, zmierzcha nam, więc poczekam na, do rana i zaraz. Okej, jestem już z powrotem i w ten dzień zaczniemy od postawienia tłoków. O, jednak chyba za nisko postawiłem. Zniszczę to, a później wstawię z powrotem. No ta brama będzie dosyć szeroka, jak na swoją wysokość. Ale to nic, no, spadło. Uważajcie, żeby nie spaść. Okej, no to teraz wstawię z powrotem. Okej. No, jak widać, no, będzie bardzo szeroka. No dalej, no, musimy dostać się z powrotem na górę. I teraz zaczniemy nie od wybudowania tłoków szkl-, yy, szlamowych, tylko od poprowadzania w tym miejscu, póki wiemy, w jakim miejscu dokładnie będą te nasze tłoki, po-, poprowadzimy, nie, nie, poprowadzimy o poziom niżej, o poziom niżej poprowadzimy, poprowadzimy kabel redstone. O, w tym miejscu. Czyli w sumie to tutaj będą repeatery, czyli bloków będą dwa i one będą połączone. O. No mniej więcej tak. I teraz tutaj kładziemy repeatery i ich nie nastawiamy na żadne opóźnienie. To jest ważne, że opóźnienie musi być zerowe. Oj, znowu spadłem. Opóźnienie do tego musi być zerowe. Dalej. O, i łączymy to teraz wszystko czerwonym proszkiem. Teraz to niszczymy, ponieważ to tutaj nie będzie nam potrzebne. No i tutaj zbudujemy teraz tak. Na tym tutaj tłoki domyślnie wciągnięte będą na tym poziomie, czyli o poziom wyżej będą tłoki ze szlamem. O, tak. W tym, na tym poziomie. Mam nadzieję, że to teraz będzie dobrze. Nie będzie mi na krzywo wstawiać. O. I teraz ładnie aż do końca w taki sposób buduję. Dobrze, teraz nad tym, po tej samej stronie, no chyba że chcemy mieć nieładnie, zbudujemy, poprowadzimy kabel redstone.
O, w taki sposób. I teraz y, pozostaje nam kwestia y, połączenia kabli y, i odpowiedniego spowolnienia. Postawimy repeater. Wszystko powinno działać dobrze. Zrobimy to w taki sposób i tu będzie, tu będzie stał repeater, a tutaj będzie prąd doprowadzony. O, teraz spowalniamy na cztery. Będzie to wtedy identycznie tak jak jest tam. I teraz po włączeniu, podłączeniu do prądu działa. Aha, no i tutaj jest, jak widać, mój błąd, ponieważ ten klocek zasila za szybko ten. Dlatego wyci-, yy, inaczej musimy to zrobić. Tutaj postawimy blok. O tak. I teraz już myślę, że wszystko będzie dobrze. To jest wszystko zasilone i teraz... Oj, coś jest nie tak. Aha, nadal jest zasilony. To tędy poprowadzimy w takim razie prąd. O, i teraz już będzie wszystko dobrze. No, przedstawiłem to, no, bo należy się takich przykładów wystrzegać. Deszcz nam zaczął padać. Aha, i nadal mamy błąd. Tam do końca dochodzi. Dlaczego to nam nie działa? Dobra, to ja się zastanowię i zaraz